Kawałek liny i poruszacie się w jakimś takim terenie, gdzie w górę, wiecie, zawsze jest, jak jest ślisko, zawsze jest trochę łatwiej w górę. Nawet w takie miejsce jak to, to w górę byście sobie jakoś tym przeszli, to nawet zimą, a w dół no to już są nerwowe momenty.
No.
No bo ze wspinawanie się no to jest generalnie dość trudne i często się pojawiają takie właśnie metody z ciała, z jazdy. Właśnie klucz francuski, klucz Dulfera. Klucz francuski to jest mniej więcej wygląda w ten sposób, że sobie te ręce po prostu zawijamy o linę. Bo w tą drugą stronę jak zacząłem zawijać, to mnie bardzo mogę ją złapać, no nie? A o, jak sobie tak zawinę, to łapię linę tak, tą liną też. I jestem w stanie dość trudny teren sobie tak jakby kontrolowanie zejść, wydając się z tej liny. Francuski nie jest jakby do całkiem pionowych takich rzeczy jak ten. Raczej jest do jakichś takich połogów. Żeby. I w jaskiniach też się to stosuje, po prostu czasami te połogi są takie dosyć delikatne. Jakbym na przykład chciał tam w tamten żleb wejść, no nie? Tam o, no to pod Francuza idealny. A to miejsce jest dobre właśnie, jak nie macie uprzęży, żeby pokazać klucz Dulfera. Bo Francuza sobie nie musicie trenować, ale klucz Dulfera już powinniście. Czyli sobie linę puszczamy tutaj pod nogą, przez plecy i wydajemy się w ten sposób, no nie? Liną. I w ten sposób jesteśmy w stanie...
Ryzykownie. Ryzykownie ta lina przychodzi.
Nie, tutaj puszczamy ją właśnie nie wiecie, nie całkiem w kroczu, tylko tak bardziej po udzie. I przerzucamy przez przeciwległy bark niż udo, no nie?
Aha.
Czyli jak ona idzie pod tym, pod lewym udem, no to przez prawy bark i się wydajemy i w kluczu Dulfera jesteśmy w stanie nawet pionowe zjazdy sobie robić. No technika nie jest jakaś tam wybitnie wygodna, ale pozwala na pokonywanie takich rzeczy. I kiedyś właśnie gościa się poznawało po tym, że ma na plecach pręgę od Dulfera, jak Grotołaz dużo jeździł, no bo znaczy się, że jest gość. A tutaj w kroku się na spodniach stosowało takie skórzane łaty, żeby po prostu to jakoś działało. No i jesteśmy w stanie sobie spokojnie w takim nawet pionowym terenie się poruszać na zasadzie tego klucza. To jest oczywiście na dłuższą metę bolesne, ale na przykład w śnieżnej studni lodospad to się dużo tak zjeżdżało właśnie w ten sposób.
No i musicie sobie Francuza to można sobie przetestować, jakby puszczając się w tamten żlebik. Z tego samego punktu. Nikt nie widział.